No, zawiedzam.
Dobra. Ała! Wstałem! Brzuch, kurwa.
Ty jesteś na górze?
Rozjebał mi brzuch. Ja zszedłem na dół, kurwa, tak jak wchodziliśmy.
Ta, on jest na górze.
Przy skałach. Ktoś mi brzuch rozjebał, kurwa.
Dobra, łapię dystans, na Waldaju będę obserwował. Będę za tetką.
Ja już niestety muszę być na blisko.
Ała! Zdechłem. Zdechłem.
-1.
Ty jesteś na samej górze?
Nie. Jestem niżej. Ktoś mi łazi na górze właśnie. Ktoś biega. Jest na górze. Kuka mi.
Ale na tych skałach, czy na tym płaskowyżu?
Tam gdzie dostawał, Peku, wyżej, na tych skałach. Ła.
Dobra, widziałem go przez chwilę, miałem wizję. Nie wiem, czy nie zgarnął ode mnie. Ta, zginął, zginął, zginął. Widzę jego trupa.
Jeszcze jeden był. Trzech było. Podwójne kroki, chyba że coś mi się stawało.
Nie mam staminy, odcelowywuję.
Dobra.
Czekaj, strzelam. Nie ma dużego opadu. Ta, w czerep dostał ode mnie.
Boję się, że tam gdzie przyszliśmy, tam by coś poszło. Ale nie jestem pewien.
No tam, gdzie ty granat rzuciłeś, to tam zabiłem gościa z AK.
Mhm.
Odcelowywuję, bo już nie mam staminy. Jakbyś słyszał kroki, mów.
Dobra.
Ładuję.
Ja jedę ze dwu na pół godziny.
Spoko.
Chuj ostrożnie teraz, jak jest jeszcze jeden, będzie grał.
No ale tak słucham.
Chcesz, to możesz podejść. To ja wtedy będę ci robił Overwatcha dalej. Ja mam całą staminę jakby co.
Ja to patrzę tutaj w górkę, bo coś mi tak mi tu... Nie wiem.
Nie wiem, mi się wydaje, że ich dwóch było.
Dobra.
Mam z tobą iść, czy Overwatcha robić?
No możesz podejść.
Dobra, idę. Minuta.
Coś strzeliło? Ty strzeliłeś?
Do ciebie? Nie?
U mnie, po prawej.
Na górze?
Po prawej, tam gdzie byliśmy po prawej stronie. Na górze, na samej górze. Minus. Porobiony jestem, leczę się.
Kurde, kogoś mi w nogach strzela.
Dobra, skracam.
Dobra, ja się leczę.
Łykam dropsy i za chwilę będę u ciebie.
Czy dobrze słyszałem? Nie, więcej nie słyszę.
Wbijam na skały.
Mhm, ja się leczę tam, gdzie Peku zginął. Peka wyrzucam.
Ty biegasz?
Nie.
Ktoś biegał przed chwilą.
Tyś na...
Ja jestem na górze teraz.
Ja chodziłem, a nie biegałem. Ja siedzę przy drzewku.
Dobra, sprawdzę perymetr.
Pod tobą.
AKM-a. Tutaj leży gościu z AKM-em.
Mhm.
Wydaje się być czysto.
Ładuję sobie amunicję, bo on ma na dziewiątki.
Dobra. To zaraz wychodzimy, tak?
No czy tam...
Znaczy się na dormy chcę iść.
Czekaj. To nie... Aha.
Biegnę elektryka zobaczyć.
Dobra. To jednego zabiłem?
Dwóch.
Czy... A, dwóch.
Chyba że Peku kogoś tam dziabnął. Nie.
No. To ty?
Do mnie. Z elektryka.
Dobra, idę.
Jestem pod mostem.
Przy drzewach jest. Jakbyś to powiedzieć. On jest...
Tam przy elektryku, nie?
Bo w lewej stronie już. Między... Będzie autem w tym lasku. Biegnę do niego. Nejda rzucam. W nie tam stronę w niego.
Na lewo poszedł, tak? To ja się wpierdolę na górkę elektrykową.
Tak, tak, tak.
Ową.
Ty nie będziesz przy drzewie raczej, nie?
Nie, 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 nie. Ja w dół zbiegłem. Pod ten. Ty strzelasz?
Tak. Podobione jestem mocno.
Minus. Zabiłem gościa, który do mnie strzelał.
Jeszcze zanim się strzelam kolesiem.
Dobiegam. Doleczę klatę. Nie mam żadnego pancerza. Twój szyszka? Twoja szyszka?
Tak. Tam jest typek. Gdzie rzuciłem szyszkę. Znowu się leczę.
Nic nie widzę. Spotkaliśmy dwóch różnych typów. Ja zabiłem tego, który się pierwszy do mnie odpalił.
Mhm.
Jak będziesz biegał, to mów, to wtedy nie będę strzelał. A tak będę biegał do każdego, kto się przemieszcza.
Ja się leczę, ja się leczę.
Dobra, ja też zaleczę. Bo jestem mocno porobiony. On poszedł w lewo, wzdłuż linii bardziej wybrzeża, czy bardziej wzdłuż, znaczy wzdłuż rzeki bieg, czy wzdłuż bardziej...
On jest w takim wgłębieniu przy takich betonowych coś.
Ty biegasz?
Nie. Ja się leczę jeszcze.
Mamy kolejnego.
Nie gadaj.
Dwóch.
Ja mam ostatni magazynek. Do Wektora.
Zabiłem jednego, drugi mi odjebał. Altyniarza zabiłem. Byłem bez pancerza, więc jak mi z pompy sprzedał, to mnie po prostu zabił. Trzy fragi mam.